Dzień dobry. Dzień dobry, witam. W sumie nie tak dawno się widzieliśmy, bo wczoraj wieczorem. O. Dzień dobry, witam. Coś mi się tu włączyło. Nie tak dawno się widzieliśmy, bo wczoraj wieczorem. Chyba udało mi się wyłączyć. <clears throat> Więc tak. W ogóle dużo osób napisało mi o swoich snach dzisiaj, więc bardzo, bardzo dziękuję. Widać i słychać cudownie. Dzień dobry. Bardzo dziękuję Wam wszystkim, którzy śniliście w nocy i zechciało Wam się napisać do mnie o tych snach. I będę się w nie wczytywać i będę na nie patrzeć dzisiaj. Tak, słychać mnie. I wiecie co? I dzisiaj mi się nic nie śniło. Mi się nic kompletnie nie śniło. Ja zasnęłam, obudziłam się. Po prostu czysta kartka, nic się nie śniło, ale kiedy stanęłam na modlitwie rano, miałam taką myśl, może wizję, nie wiem, twarzy Jezusa, tej, która była pokazywana na chuście z Manoppello. Wizja tej twarzy i taka myśl o tym, że Bóg do mnie mówi o tym, żebym nigdzie nie szła bez Jego twarzy. I przypomniała mi się ta historia. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. I przypomniała mi się ta historia Mojżesza, kiedy Bóg trochę się tak obruszył na Izraelitów, kiedy oni tego cielca zbudowali i powiedział, że nie pójdzie dalej z narodem izraelskim, i Mojżesz podjął decyzję, że pomimo, że wiedział już, jaki jest mniej więcej kierunek, wiedział, co jest ważne, że przykazania dostali, to on powiedział, że on bez Boga nigdzie nie idzie. Że on bez Boga się nigdzie nie rusza, nie? I wtedy Bóg powiedział do niego: moja twarz będzie z tobą. Moja twarz będzie z tobą. Pójdę gdziekolwiek ty pójdziesz, Mojżeszu. Pójdę przed tobą. I bardzo mnie to dotyka. Dotyka mnie ten obraz, który dzisiaj miałam. Dotykają mnie te myśli, bo wiem, że z twarzy drugiej osoby możemy bardzo dużo wyczytać. Jeżeli kogoś kochamy <clears throat> i bardzo nam zależy na kimś, to my z twarzy tej osoby możemy bardzo dużo odczytać. Bardzo dużo. Widzimy smutek, coś, jakieś mgnienie w oku, jakiś grymas, drgnienie powieki. Jeżeli kogoś kochamy, jesteśmy wysterowani, tacy uczuleni na tą osobę, to jakby nie ma możliwości, moim zdaniem nie ma w ogóle możliwości, żebyśmy cokolwiek przeoczyli. Że nie zgubimy się na pewno. Nie zgubimy się. I tutaj ta historia Mojżesza i tej jego prośby do Boga, żeby on szedł z nimi, i ta odpowiedź Boga, który mówi: moja twarz będzie z tobą, bardzo mnie dotyka, bo Bóg mówi: wpatruj się we mnie, patrz na mnie, żebyś się nie zgubił. Cały czas dopytuj, przyglądaj się mojej twarzy, ponieważ ja chcę iść z tobą, ale jakby nie zawsze mój głos będzie głosem, który wychodzi z ust. Czasami mój głos będzie tym, jaką mam mimikę. Czasami mój głos będzie tym, w jaki sposób spojrzę na ciebie, jaki będę mieć tembr głosu, że będę do ciebie na różne sposoby mówił. I myślę sobie o tym, że my teraz ruszamy w ten nasz weekend, chcemy iść w tym kierunku i Bóg będzie do nas mówił, tak? Będzie nam pewne rzeczy pokazywał, będzie nam wskazywał, będzie nam pokazywał to, jak On do nas mówi, przez to, jakimi my jesteśmy ludźmi, jakich ludzi spotykamy. I wierzę w to, że Bóg bardzo chce, żebyśmy się wpatrywali w Niego, żebyśmy wpatrywali się, jaką On ma minę, czy to, co czynimy, co robimy, jakie decyzje podejmujemy, ja bym powiedziała, spotyka się z Jego aprobatą. Czy ty żyjesz w ten sposób, że szukasz aprobaty Boga? Czy żyjesz w ten sposób, że się oglądasz ciągle na Niego, że patrzysz, nie? Że mówisz, patrzę w niebo i wołam: Ojcze, jakie Ty masz myśli na ten temat, jak Ty chcesz. Pamiętacie, któregoś dnia mówiłam, że Bóg kładzie przed tobą Życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo, wybieraj. I Bóg mówi, zobacz, masz. Dokonujesz wyboru i patrzysz. I patrzysz, jak Bóg reaguje, czy ja dobrego wyboru dokonuję. Czy to wiąże się z zadowoleniem Bożym, czy jest z Jego aprobatą. Czy masz w sobie zainteresowanie tym, jak Bóg reaguje na twoje decyzje, jak Bóg reaguje na twoje wybory. Czy jesteś tym zainteresowany, czy się zastanawiasz, czy pytasz innych o to. Czy masz w ogóle zakorzenioną taką myśl w sobie, że ja chcę wiedzieć. Żeby wiedzieć, żeby też rozumieć, my musimy znać Boga. Musimy za Nim iść, musimy uczyć się o Nim dużo, tak? Uczyć się od tych, którzy już Go znają, którzy są hen, hen wiele lat przed nami w życiu z Bogiem. Musimy czytać Słowo Boże, żeby Go znać. Tak? Musimy być zainteresowani Jego reakcjami na różne rzeczy. I to, że będziemy zainteresowani, będzie nas uczyło, absolutnie będzie nas uczyło tego, czy jest Jego aprobata w danym miejscu, czy jej nie ma. Chcę Was zachęcić do tego, żebyśmy szukali tej aprobaty Boga, żebyśmy nie zastanawiali się, nie próbowali rozeznawać, ale po prostu patrzyli Mu w twarz i szukali Jego aprobaty. I żebyśmy też uczyli się o Nim, żeby wiedzieć na pewno, tak jak czasami znasz kogoś i kochasz i wiesz, że dana rzecz zdenerwuje tę osobę, albo inna rzecz ucieszy tę osobę, bo znasz tę osobę, bo jesteś wyczulony, bo kochasz, bo jesteś nasterowany na tę osobę, skupiasz się na tej osobie. Taka jest miłość. Miłość powoduje, że my jakby wyczuwamy wszystkie nastroje osoby, którą kochamy. Ta osoba wchodzi do pomieszczenia, a my czujemy absolutnie wszystkie nastroje, jakie ta osoba z sobą wnosi, tak? I Bóg chce takiej relacji z nami. Chce takiego wysterowania z naszej strony. Chcę Was zachęcić do tego, żebyście dzisiaj zrobili taki dzień czujności. Żebyście patrzyli, czy rzeczywiście moje postępowanie, moje decyzje, to jak ja się zachowuję, to w jakim kierunku ja idę, rzeczywiście spotyka się z aprobatą Boga. Rzeczywiście jest czymś, o czym my wiemy, że Boga cieszy. A z drugiej strony starajmy się być jak On, czyli nieśmy właściwą atmosferę, starajmy się być jakby żebyśmy rozumieli, żebyśmy mocno rozumieli, Że my też niesiemy pewną atmosferę. Więc gdziekolwiek idziesz, jaką atmosferę niesiesz, tak? Czy zdajesz sobie sprawę, że to, jaką atmosferę niesiesz, wpływa na innych ludzi? Że to, jaką minę masz na twarzy, wpływa na innych ludzi? Że to, jak reagujesz na różne sytuacje, wpływa na innych ludzi. Bóg chce, żebyśmy byli skupieni na Jego twarzy, byśmy byli skupieni na Nim i byśmy też byli Jego naśladowcami, byśmy wiedzieli, co jest dobre, a co złe, byśmy, wiedząc, co jest dobre, a co złe, podejmowali właściwe decyzje, byśmy dokonywali właściwych wyborów, wiedzieli, z czego mamy zrezygnować, dlaczego mamy umierać, co mamy podejmować, co mamy połknąć, co ma być dla nas w tym dniu istotne, o co mamy zawalczyć, a które bitwy możemy przegrać. Są bitwy, które warto przegrać po to, żeby wygrać wojnę. Więc jaką atmosferę niesiesz? To jest kolejna myśl. Jaką atmosferę niesiesz? Czy chcesz nieść atmosferę taką, która spotka się z aprobatą Twojego Boga? Czy chcesz nieść atmosferę pokoju? Bo ci, którzy wprowadzają pokój, oni nazwani będą synami Boga. Ot i tak. Takie myśli na dzisiaj. Więc ruszajcie w ten dzień, niosąc właściwą atmosferę. W miejscach, w których pracujecie, z ludźmi, z którymi się spotykacie, w waszych domach. Nieście tę atmosferę, tak? Obecności Boga, Jego aprobaty. Bądźcie aprobatą Boga też dla innych. Dobrego dnia życzę. Pa, pa, kochani. Pa.